Pierwszy gwizdek wybrzmiał i zaczynamy. <clears throat> Przeszło Chorzów przy piłce, podanie do numeru siódmego, do Pawła Buli. Paweł Bula teraz ma piłkę Kamil Bociański i mamy rzut z autu dla, dla Przeszło Chorzów.
Co to u ciebie?
Ja to włączyłem, no. Dobra, tutaj zagranie numer jedenaście i mamy pierwszą interwencję Łukasza Gajdy.
Odpal mi ten ekran, grajcie, co?
Bardzo dobry wślizg Miłosza Pilcha po rzucie rożnym wykonanym przez Przeszło Chorzów, numer jedenaście Kamil Jankowski i piękne podanie do Sergiusza Handla i mamy otwarcie wyniku po pięćdziesięciu sekundach meczu. Drużyna Przeszło Chorzów wychodzi na prowadzenie. Świetna akcja dwójkowa numera jedenastego Kamila Jankowskiego z Sergiuszem Hanelem, gdzie ten drugi pakuje piłkę do siatki. Rozpoczyna mija z wodem Pilcha bezpiecznie do tyłu do Olafa Franke. Olaf Franke przejmuje teraz i po głowie niestety Miłosza Pilcha. Niefortunna interwencja. Zaskoczony Kuba Kulozik. dwa do zera dla drużyny Przeszło Chorzów. No, sytuacja, w której jeszcze kilka sekund temu Ślepiotka mogła zdobyć bramkę. Nie traci piłkę, ale jest na posterunku Olszewski. Ponownie Rotuski. Rotuski będzie strzelał, Rotuski, Rotuski! I mamy trzy do zera. Bardzo ładna akcja indywidualna Łukasza Rotuskiego. Już trzybramkowa przewaga Przeszło Chorzów. No, pora się wziąć w garść. Nie wybierze, ale tylko w środek bramki. Nie miał z tym problemów większych Adrian Klimek. Ponownie na boisku Kuba Kulozik. Mija z wodem Sergiusza Hanela, ale niestety skończyło się to stratą piłki i tym samym cztery do zera dla drużyny Przeszło Chorzów. Na listę strzelców wpisał się Kamil Bociański, który zablokował strzał Kuby Kulozika i już do pustej bramki skierował piłkę. Klimek do Franke, Hanel i mamy pięć do zera dla drużyny Przeszło Chorzów. Bardzo ładna akcja dwójkowa gracza z numerem szóstym i gracza z numerem trzecim.
Hanel do Krysia, Kryś. Kryś do Franke, Franke, kapitalny zwód i jeszcze lepsza bramka! sześć do zera. Minięty Musiała i okno, same okno bramki Łukasza Gajdy. Nie miał nic do powiedzenia golkiper Ślepiotki. No bawi się, bawi się drużyna Przeszło Chorzów na hali katowickiego Spodka. Sergiusz Hanel. Wrócili już do swojego ustawienia w obronie. Gracze Ślepiotki. Nie zdołał teraz Kuba Machowicz i Sergiusz Hanel rewelacyjnie dwoma zwodami poradził sobie z defensorem Ślepiotki Ochojec. siedem do zera na tablicy wyników. Czas wzięty przez Kubę Kulozika. Franke do Hanela. Hanel do Franke. Niedokładnie w kierunku Rittera. Franke, Hanel. Oko w oko z Gajdą. I mamy na tablicy wyników już ósmą bramkę. osiem do zera. Sergiusz Hanel po raz kolejny wpisuje się na listę strzelców. Bramka skutkowała tym, że na boisku może pojawić się kolejny gracz ze Ślepiotki Ochojec. Wyraźnie poirytowany Hanel teraz. Hanel zagrywa do Rittera. Mamy dziewięć do zera dla drużyny Przeszło Chorzów. Bardzo ładna dwójkowa akcja gracza z numerem jedenastym Marka Rittera, a także Sergiusza Hanela. I bardzo blisko drużyna Przeszło Chorzów dwucyfrko. Dawid Kryś przy piłce, odgrywa piłkę do Rittera. Hanel przy piłce, Hanel, Hanel. Stanął przed bramką do Krysia. Bramka numer dziesięć dla drużyny Przeszło Chorzów, a na listę strzelców wpisuje się Dawid Kryś. Rosiński do Pilcha Gajda. Niedokładnie do Rosińskiego. Hanel. Hanel. Ależ kapitalna bramka Pawła Buli. Nad ręką Łukasza Gajdy, również w prawe okienko bramki strzeżonej przez golkipera Ochojca. I mamy jedenaście do zera. Hanel. Hanel. Szukał Rotuskiego, ale ewidentnie go przestraszył wręcz Machowicz przejęciem tej piłki. I teraz oko w oko, Rotuski czy Gajda? Rotuski dwanaście do zera dla drużyny Przeszło Chorzów.
Bardzo ładna akcja dwójkowa. Znalazł tutaj, chyba był to Olaf Franke, który znalazł bardzo ładnie Łukasza Rotuskiego, ten pod nogami Łukasza Gajdy. No, myślę, że zasłużyła drużyna Ślepiotki Ochojec w tym spotkaniu na bramkę. Naprawdę przez zwłaszcza pierwszy fragment tego meczu. Teraz jest idealna ku temu szansa. Jeszcze raz i jeszcze raz Gnatiuk i mamy bramkę. Mamy bramkę dla Ślepiotki Ochojec. Zasłużoną bramkę. Naprawdę zasłużoną bramkę, o której powiedziałem, ponieważ numer czternasty Granat będzie Ślepiotka, ale do końca cztery sekundy spotkania. Za chwilę wybrzmi syrena końcowa i w tym momencie właśnie się to dzieje. dwanaście do jednego w spotkaniu pierwszej ligi. Na zdrowie Katowickiej Ligi Halowej. Przeszło Chorzów pokonuje Ślepiotkę Ochojec w jednostronnym spotkaniu. Zasłużenie drużyna Ślepiotki zdobyła w samej końcówce jedyną bramkę w tym meczu, na którą zasłużyli. Głównie postawą w pierwszej połowie spotkania, gdzie jeszcze w początkowych fragmentach naprawdę ten mecz wydawał się nam wyrównany. Później już jednak z biegiem czasu wyraźna przewaga chorzowian doprowadziła do tego, że wynik jest jaki jest.